To jest podcast Zdrowie bez cenzury. Ja nazywam się Anna Kaczmarek i serdecznie Państwa zapraszam. Dzisiaj porozmawiamy o hipercholesterolemii, czyli wysokim poziomie cholesterolu. Moim i Państwa gościem jest wybitny kardiolog, profesor Robert Gil, kierownik Kliniki Kardiologii Inwazyjnej CMKP w Centralnym Szpitalu Klinicznym MSWiA w Warszawie, dyrektor Warsztatów Kardiologii Interwencyjnej w Warszawie.
Witam Państwa bardzo serdecznie.
Panie profesorze, jak to jest z tym cholesterolem? Bo lekarze mówią, że nie powinniśmy mieć zbyt wysokiego poziomu cholesterolu, bo będziemy mieli zawał, udar, wiele różnych problemów zdrowotnych. Tymczasem w social mediach różnych można sobie poczytać, że właściwie to wszystko jest nieprawda, bo przecież cholesterol jest nam potrzebny, występuje chociażby w naszym mózgu, jest potrzebny do różnych procesów w naszym organizmie i właściwie po co my mamy go obniżać? No to gdzie tu jest tak naprawdę prawda?
Prawda jak zwykle jest pośrodku. Polega na tym, że mamy dwie pule cholesterolu w naszym organizmie. Tak zwaną endogenną, czyli wewnętrzną, ta, która tworzy się poprzez własną syntezę, no i przede wszystkim w wątrobie, i endogenną, i egzogenną, przepraszam, poprzez przyjmowanie pokarmu. I teraz dlaczego mamy tą endogenną? Endogenną dlatego, że rzeczywiście wiele struktur w naszym organizmie i wiele procesów związanych z układem hormonalnym jest uzależnione od pierścienia steroidowego, którego podstawą jest właśnie cholesterol. Więc rzeczywiście bez cholesterolu, generalnie rzecz biorąc, w naszym organizmie trudno by było jego prawidłowe funkcjonowanie. Ale pies jest pogrzebany w tym, że wszystkiego, czego za mało albo za dużo, kończy się problemami. I teraz zapewniam wszystkich tych, którzy wierzą w to, co jest w social mediach, że gdyby nie przyjmowali cholesterolu z zewnątrz, to organizm i tak jest w stanie tą podstawową ilość jego sobie wyprodukować, tak? Czyli to nie jest tak, że jak z witaminami, bo organizm ludzki witamin nie produkuje, trzeba je przyjmować z zewnątrz. W przypadku pierścieni steroidowych radzimy sobie całkiem, całkiem nieźle. I to jest jakby pierwsza kwestia, o której trzeba wiedzieć. Druga polega również na tym, że Metabolizm cholesterolu jest sterowany wieloma enzymami w przebiegach szlaków metabolicznych, które u części ludzi funkcjonują gorzej. W tym momencie ta, można powiedzieć, ilość tego cholesterolu jest w nadmiarze. Jeśli ona jest w nadmiarze, no to po prostu organizm ma przygotowane mechanizmy obronne, żeby go, że tak powiem, usuwać. Ale usuwa go niestety w sposób niezdrowy dla organizmu, uszkadzając struktury przede wszystkim naczyń.
Mhm.
I to w rezultacie to dochodzi do tego, że nawet jeśli będziemy starali się tą pulę egzogenną zmniejszyć, to poprzez błędy w metabolizmie ta pula endogenna może też krzywdę zrobić. Czyli chcę przez to powiedzieć,
Mhm.
nie można cholesterolowi, inaczej, nie można cholesterolu w żadnym wypadku lekceważyć. Istotną sprawą jest jego poziom. My znamy z badań epidemiologicznych dużych, jaki jest bezpieczny, jaki zaczyna być niebezpieczny.
Mhm. Mhm.
Co więcej, mamy również wyniki bardzo dużych badań, które nam pokazują, że mamy środki farmakologiczne, które są w stanie ten poziom sprowadzić do bezpiecznego. A w każdym bądź razie do takiego, żeby proces miażdżycowy można było w jakiś sposób kontrolować, a na pewno go spowolnić. Problem, który wynika z lekceważenia cholesterolu, bierze się również stąd, że miażdżyca to nie tylko cholesterol.
Mhm.
Proces miażdżycowy jest bardzo złożony i ten element tłuszczowy związany z cholesterolem jest jednym z elementów. Tam jest jeszcze wiele innych procesów, które się toczą w różnej proporcji u różnych ludzi, ale to jest powodem, dla którego nawet, że bywają pacjenci z wysokim cholesterolem, bo na pewno to pani redaktor też w social mediach znalazła, że mój dziadek miał 400 i nie miał zawału ani udaru i umarł w wieku 97 czy 120 lat.
Mhm. Tak. Żył 120 lat, tak.
Zdarzają się bardzo rzadkie, ale jednak są takie sytuacje, w których inne komponenty rozwoju procesu miażdżycowego są idealnie wyregulowane i kompensują ten element tłuszczowy. I to jest powodem, dla którego można mieć podwyższone cholesterole, a niekoniecznie od razu mieć zawał. Ale jeszcze raz podkreślam, Żeby wiedzieć, czy dla danego człowieka ten poziom cholesterolu jest bezpieczny, czy nie, my powinniśmy przeprowadzić odpowiednie analizy. I oczywiście wszystko to się niedługo będzie sprowadzało do oceny genomu, do oceny odpowiednich lokacji genowych sprawdzających, w jakiej grupie ryzyka jesteśmy i tak dalej. Ale możemy dzisiaj to robić również bez badania genetycznego. My, analizując cztery podstawowe czynniki ryzyka, wiek, płeć, palenie papierosów i ciśnienie skurczowe, plus do tego poziom cholesterolu, my możemy określać prawdopodobieństwo incydentu sercowo-naczyniowego takiego chorego i dostosowywać poziom cholesterolu całkowitego i tego tak zwanego złego, czyli LDL, regulując to stosownie lekami, po to, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo do mniejszych granic.
Balansujemy, żeby było po prostu bezpiecznie z poziomem cholesterolu.
Tak.
No dobrze, ale żeby balansować, musimy podać leki.
Tak jest.
I tutaj, jak już wrócimy do naszych social mediów, tak, to mamy następne mity.
Tak.
Otóż chodzi oczywiście o obniżanie poziomu cholesterolu. Robimy to głównie statynami, prawda?
Tak. To jest na dzień dzisiejszy podstawowa grupa leków.
To jest...
Tak.
No i właśnie. No i się wtedy zaczyna, że statyny są straszne.
Każdy ból mięśni to oczywiście należy winić statyny, tak?
Tak. Jak to jest z tymi statynami? Czy one są takie straszne i czy powodują takie straszne skutki uboczne rzeczywiście?
Pani redaktor, tak się składa, że można powiedzieć, <laughs> właściwie teraz to sobie uświadomiłem, że właściwie moja kariera zawodowa zaczęła się w momencie, gdy pojawiła się pierwsza statyna, simwastatyna. Lek piekielnie drogi, niedostępny w Polsce wtedy, ściągany z Niemiec, chyba Mevacor się nazywał, jeżeli dobrze pamiętam, nazwa handlowa tego jednego z pierwszych.
Mhm.
I ludzie płacili duże pieniądze. Byli to najczęściej ludzie, którzy byli po zawałach ze stwierdzonym wysokim cholesterolem, którym dieta mało co dawała, ileś tam tych epizodów po drodze, więc wydawali każde pieniądze, żeby sobie pomóc. I rzeczywiście tamta pierwsza generacja statyn w dużym stopniu uszkadzała wątrobę, a w każdym razie upośledzała funkcję wątroby, może tak lepiej powiem, jak również w wysokim procencie doprowadzało to do miolizy mięśni szkieletowych, co w części przypadków kończyło się niewydolnością nerek. I prawdopodobnie ta pierwsza generacja i te objawy gdzieś tam zostały w pamięci i tym nowym generacjom zdecydowanie mniej agresywnym Z równie dobrym wynikiem, jeśli chodzi o obniżanie poziomu cholesterolu, to po prostu przestało być problemem.
No właśnie, nie chcę panu profesorowi liczyć lat pracy, ale rozumiem, że ile lat temu była ta statyna?
Ile?
Tak mniej więcej.
Koło 37-35 lat temu.
No to myślę, że jednak przemysł farmaceutyczny trochę zmieniał ten lek, co by tu nie mówić.
To jakoś tak. No, ja nie chcę operować tutaj żadnymi nazwami, nie chcę żadnej kryptoreklamy stosować, ale mamy w tej chwili statyny, które przy skuteczności równocennej do tych mocnych, agresywnych mają 10% tych objawów ubocznych, które miały tamte, więc postęp jest z całą pewnością tutaj ogromny.
Nie, to nie o to chodzi, tak. No i właśnie jeszcze jedna kwestia przy statynach. Statyn bardzo boją się mężczyźni. Otóż jest taka teoria, że jak mężczyzna zaczyna brać statyny, to wieczorem zostaje mu tylko piżama.
Pani redaktor, ja na to odpowiem w ten sposób. Tak się składa, że ja też przyjmuję statyny. I nie zgadzam się z tezą, że pozostaje mi tylko piżama. I nic więcej w tym temacie nie powiem.
Dobrze, ja nie będę pytać, bo to już nawet nie wypada, ale skoro pan tak profesor mówi, no to znaczy, że tak jest. Panie profesorze.
Ja uważam, że na takie tematy, takie bzdurne pomysły, to po prostu brak jest. Nie powinniśmy tego komentować. To jest bzdura, po prostu bzdura.
No a wiele osób właśnie przez to boi się leczenia. No i to jest...
Nie będę tu wymieniał grup leków, o których można by tutaj dyskutować, czy to jest istotny wpływ, czy nie, ale jeśli akurat chodzi o statyny, to
To nie ma tutaj tego typu historii.
nie.
Dobrze, wspomniał pan wcześniej, że są takie rodziny, w których ludzie mają trochę wyższy poziom cholesterolu, żyją sobie dobrze, są zdrowi, żyją te 120 lat, tak? I ten wysoki cholesterol jest tak rodzinnie u nich, ale jest coś takiego, co już nie jest takie fajne. Są takie rodziny, w których jest ten cholesterol, mają członkowie rodziny bardzo wysoki i to już nie jest takie bezproblemowe. Rozumiem, że tu jest pewna różnica między tymi rodzinami, prawda?
Ja bym na to można odpowiedzieć w ten sposób. Ja mówiąc
Mhm.
o tych ludziach, którzy mają podwyższony poziom cholesterolu i w rodzinie to się też tak zdarzało i nikt nie miał, albo bardzo mało osób miało jakieś schorzenia sercowo-naczyniowe, a na pewno nie zawał i udar, to raz, że jest takich ludzi bardzo mało.
Mhm.
Ale nie mówimy rzeczywiście o bardzo wysokich poziomach cholesterolu. I to są ludzie, którzy te inne elementy
Mhm.
związane z miażdżycą, jak stan zapalny, odpowiedź immunologiczna, mają na wyjątkowo wysokim, wysokim poziomie. Natomiast to nie oznacza, że ktoś, kto ma poziom cholesterolu 300 mg na decylitr i więcej, a nie miał do tej pory zawału i nie słyszał, żeby ktoś w rodzinie miał ten zawał, a notabene często się okazuje potem, że jak takiego delikwenta do nas przywożą, stosunkowo młodego z zawałem, zaczynamy zbierać wywiad, to się okazuje, że jednak w tej rodzinie po drodze coś było, tylko nie do końca zdefiniowane jako zawał.
Mhm. Ktoś był. Mhm.
Po prostu. To też sobie trzeba jasno powiedzieć, że rozpoznanie zawału sprowadzone do tych klasycznych objawów, których nie było, dla części ludzi to nie jest zawał.
No tak.
A to właśnie był zawał, tylko nietypowy czy atypowy na przykład.
A był. Mhm.
Więc z całą pewnością ten poziom cholesterolu, na pewno 300 i powyżej miligram na decylitr, powinien budzić w nas podejrzenie, czy aby tutaj to jest bezpieczne, czy nie.
Mhm.
Powiedzmy sobie, w idealnym systemie ochrony zdrowia ktoś by powiedział, no to badanie genetyczne i określmy, czy to jest rodzinna cholesterolemia, czy też nierodzinna cholesterolemia i jeszcze można określić, jaki typ, w zależności od tego, jaka tam ekspresja poszczególnych genów i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. To się nie dzieje oczywiście.
No nie, to się nie dzieje, natomiast z całą pewnością u takiego delikwenta te 300 i więcej jest powodem do wszczęcia terapii obniżającej poziom cholesterolu.
Mhm. No i zaczynamy od statyn.
Tak. To jest podstawa naszego działania.
A jeśli to jest za mało, to co?
Mamy grupę leków, mamy właściwie lek ezetymib, który działa na poziomie enterocyta, czyli komórki jelitowej, jelita cienkiego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Przez to jakby zaburza się wchłanianie tego egzogennego cholesterolu, krótko tak można powiedzieć. Blokuje się tutaj wchodzenie do krwi tego cholesterolu.
Mhm. Mhm.
I ten lek sam w sobie mało obniża ten poziom, on nie jest skuteczny, ale w zestawieniu ze statynami zwiększa co najmniej tam o 30% skuteczność tychże statyn, tak?
I to jest postępowanie u takiego pacjenta, który ma hipercholesterolemię rodzinną, czy to jest jeszcze ten pacjent, który ma taką zwykłą hipercholesterolemię? Jak to wygląda? Co się różni?
I ja bym powiedział, że dopóty, dopóki nie wykonamy badań genetycznych albo nie zbierzemy wywiadu, jak to w rodzinie się
Mhm.
zachowuje, to stawianie rozpoznania, czy jest to rodzinna hipercholesterolemia, czy nie, jest bardzo trudna. Mówimy o hipercholesterolemii.
Mhm.
Leczymy je tak samo na tym etapie, dlatego że są różne postacie hipercholesterolemii rodzinnej, bo w zależności od tego, jak się geny ze sobą składają, czy to jest jakby pojedynczy, czy podwójny, z różną ekspresją, to te poziomy są różne.
Okej. Mhm.
Mówię o cholesterolu, ale jednocześnie jakby odpowiedź na statynę i ewentualnie ezetymibem jest po prostu inna, tak?
Mhm. Mhm. Czyli tak naprawdę, jeśli odkryjemy, że w rodzinie mamy hipercholesterolemię rodzinną, jeśli już odkryjemy, to jest bardzo dobrze, no bo możemy, że tak powiem, kolejne osoby uratować, prawda? Ja słyszałam, że dzieci już w takich rodzinach mają podwyższony poziom cholesterolu.
Problem w naszym kraju polega na tym, że dysponujemy w tej chwili bardzo fajnym programem leczenia farmakologicznego tej hipercholesterolemii rodzinnej.
Mhm. Mhm.
Z estymacji w oparciu o dane z zachodu w Polsce powinno być minimum 80 tysięcy ludzi, którzy spełniają kryteria tejże choroby.
Mhm. Mhm.
W polskiej bazie danych mamy 5 tysięcy,
Dlaczego tylko tyle?
z czego niecałe 300 osób jest w programie leczenia.
Dlaczego tak się dzieje?
Sam sobie zadaję to pytanie i nie do końca jestem w stanie wszystko zrozumieć, ale to się bierze stąd głównie, że system nie jest do końca ustawiony na młode lata,
Mhm.
bo badanie genetyczne załatwiłoby wszystko, a nie, no tutaj ten kłopot jest taki, że trzeba by było zainwestować jakieś pieniądze, nie bardzo ma kto za to zapłacić, kto to zbierać, prowadzić i tak dalej. To powinien być powszechny program. To nie może być tak, że są ileś tam wybranych miejsc w Polsce, które się tym zajmują. Pacjent z Pcimia Dolnego czy Górnego nie pojedzie do miejscowości daleko od siebie tylko po to, żeby sobie sprawdzić, czy aby ma hipercholesterolemię rodzinną. On zazwyczaj zgadza się na sprawdzenie tego, kiedy ma już pierwszy epizod ostrego zachorowania w przebiegu choroby sercowo-naczyniowej, tak? Już jest z upośledzoną frakcją wyrzutową, z upośledzoną funkcją centralnego układu nerwowego w wyniku udaru, tak? I jakby po pierwsze za późno się za tą diagnostykę bierzemy, tak?
Mhm. Mhm.
Po drugie, nie mamy powszechności i możliwości szerokiego leczenia tylko w wybranych ośrodkach.
Czy my, pacjenci, możemy prosić swojego kardiologa, żeby nas zdiagnozował pod tym kątem?
Prosić można zawsze.
A czy będzie się zgadzał na nasze prośby?
Nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, dlatego że ja jestem szpitalnikiem, jak część z naszych kolegów mówi, to znaczy jestem klinicystą, który pracuje w szpitalu.
Mhm. No tak.
I w szpitalu mnie nikt nie musi o to prosić. My po prostu w ramach diagnostyki staramy się to robić.
Mhm.
Jak to wygląda w gabinecie lekarza rodzinnego, który rządzi się trochę innymi prawami, który dysponuje jakąś kwotą na diagnostykę, gdzie ta diagnostyka wysokiego rzędu, jak na przykład badania genetyczne, jest w ogóle poza jego zasięgiem tylko.
Rozumiem, że to są dość drogie badania, prawda?
Badanie genetyczne potrafi kosztować parę ładnych złotych, to prawda.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o badania tak zwany lipidogram, to nie są badania strasznie drogie.
No nie.
Przy swojej powszechności teraz i dużej ofercie rynkowej różnych analizatorów i tak dalej, to się stało dostępne właściwie dla każdego.
Mhm. Czy każdy z nas powinien raz w roku przynajmniej zrobić sobie taki lipidogram?
Pani redaktor, mi się bardzo podoba ten koncept 40-latka, który przy okazji badań okresowych ma prawo zrobić sobie bilans zdrowotny.
Mhm.
Ja bym jeszcze wcześniej go robił. 40 lat już jest troszkę późno. Jak patrzę po tych młodych zawałowcach, młodych chorych już z niewydolnością serca, to te 40 lat jest troszkę za późno, no ale zawsze lepsze jak nic.
Mhm. No tak.
I tamta pula tych badań, w tym również lipidogramu, buduje we mnie takie przekonanie, że jeśli u tych części chorych, czy, przepraszam, obywateli, <laughs> oni jeszcze nie są chorzy, oni są w stanie zdrowia, przyszli na badania okresowe, no to jeśli wychwycilibyśmy te podwyższone poziomy cholesterolu i poddali dalszej diagnostyce, wcześniej wdrożyli leczenie przeciwcholesterolowe, to pewnie liczba ostrych zespołów wieńcowych, jakie one nie były, bo te dwa postacie zawału plus niestabilna dusznica bolesna i w ogóle progresja miażdżycy również w innych obszarach naczyniowych mogła być istotnie zmniejszona.
Mhm. No tak. Mhm. No tak.
To ma sens w długim biegu. Nie spodziewamy się efektów rok, dwa, trzy.
No tak, bo to sobie jest i się rozwija, prawda? Doprowadza w pewnym momencie.
Ale w moim idealnym świecie ja bym chciał powiązać bilanse zdrowia u młodych ludzi z takimi analizami.
Mhm.
I tutaj wtedy byśmy te 80 tysięcy albo i więcej dużo szybciej wykryli, monitorując ich, wdrażali leczenie w zależności od odpowiedzi na statyny i to by pewnie jeszcze w większym stopniu przełożyło się na zmniejszenie takich ostrych zachorowań, potem kosztujących państwo ogromne pieniądze.
Mhm. No, dużo, oczywiście. Panie profesorze, jeszcze jedna sprawa. Często się mówi, że dobrze, człowiek został zdiagnozowany, dostał leki, poprawiło mu się.
Zaczął jeść ładniej, żeby te parę procent obniżyć, bo wiemy przecież, że no dieta tylko w niewielkim stopniu może nam pomóc. Zaczął, prawda, biegać, różne rzeczy robić. Zrobiło się dobrze, no to przestał brać leki.
Powtarza pani historię przeciętnego polskiego pacjenta kardiologicznego po zawale.
Aha.
Jest to bardzo, bardzo, bardzo częste, bardzo częste. Ja powiem to tak. Do czasu, kiedy nie było skoordynowanej opieki pacjenta po zawale mięśnia sercowego, w czasie roku czasu mamy dzięki temu programowi, czy pacjent ma co najmniej 4 konsultacje u kardiologa, ma na samym początku konsultacji z dietetykiem, z psychologiem, gdzie uczy się procesu rehabilitacyjnego, czytaj bezpiecznego wysiłku fizycznego, gdzie ma krótką ścieżkę do pełnej rewaskularyzacji i diagnostyki przy najmniejszym nawrocie dolegliwości bólowych i tak dalej.
Mhm.
To myśmy zaobserwowali o 30% mniejszą śmiertelność roczną tych pacjentów w stosunku do tych, którzy nie skorzystali z tego programu. To mówi, jaka jest siła w takiej koordynacji opieki, nie nakierowanej tylko na ostrą fazę, że
Mhm.
zdejmujemy korek z naczynia, udrażniamy naczynie, wszczepiamy stent, dajemy tabletki, żeby nie zakrzep, idź do domu.
No on pójdzie do domu i przestanie brać leki.
Otóż to, więc przez ten rok czasu ten pacjent jest indoktrynowany w dobrym tego słowa znaczeniu, co powinien prozdrowotnie zrobić, nabywa pewnych nawyków.
No i zwyczajnie głupio mu pójść do doktora i powiedzieć, ja już nie biorę leków, no.
I ja powiem szczerze, że my nie mamy jeszcze takich badań, ale ja widzę, że ta grupa, która, a ona jest niestety bardzo nieliczna, to jest następny problem. Mamy świetny program, mamy możliwość jego realizacji, a raptem z wszystkich pacjentów z zawałem niecałe 20% wchodzi do tego programu. Przed pandemią w pewnym momencie inaczej powiem, 20%, ale w ośrodkach, które prowadzą, bo nie prowadzą wszystkie, maksymalnie w 40% ludzi się zgadza, tak?
Mhm.
Czyli zakładając, że każdy z ośrodków prowadzi taki program, to i tak te 60-50% powie nie. Dlaczego nie? Bo za daleko, bo mu niewygodnie, jestem w starszym wieku, nikt mnie nie dowiezie, nikt mnie nie doprowadzi, bla, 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 bla. To są rzeczy częściowo tłumaczące ten problem, ale to bardzo często są wygodne
Mhm.
Wymówki.
Stwierdzenia osób, które poczuły się lepiej, nie do końca dowierzają lekarzom, nie chcą się uzależniać, krótko mówiąc, od służby zdrowia i kombinują, jak to tacy mędrkowie lokalni, ja wiem lepiej, niech oni mi tu nie opowiadają dyrdyma.
Obejść, tak.
My nie opowiadamy dyrdyma, mamy twarde fakty i wiemy, że tylko kontynuacja pewnych wyrzeczeń, korekcja tych usuwalnych czynników ryzyka, stosowanie mądrej farmakoterapii, żeby obniżyć te czynniki ryzyka, na które nie mamy bezpośredniego wpływu, są w stanie przedłużyć nam istotnie okres życia.
No właśnie. Proszę Państwa, słuchajmy specjalistów, nie social mediów. Bierzmy leki, jeśli jest taka potrzeba, i odwiedzajmy regularnie lekarza, jeśli mamy problem. I miejmy nadzieję, że wtedy ten zbyt wysoki cholesterol nie zrobi nam krzywdy. Dziękuję pięknie, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.